Dzień dobry Państwu i chwała niech będzie naszemu Panu Zbawcy i Królowi Jezusowi Chrystusowi. W dzisiejszym odcinku mojego wideobloga chciałem pomówić o czymś, co nazwałbym jednym z największych mitów na temat Biblii, który był niegdyś rozpowszechniony głównie wśród części protestantów. Jednak zanim przejdę do sedna tematu, chciałem Państwa poprosić o subskrybowanie mego kanału, lajkowanie go, zostawianie komentarzy, gdyż takie właśnie działania tutaj pomogą mi rozwijać ów kanał, docierać z treściami, które promuję na owym kanale do nowych odbiorców. Przechodząc zaś do głównego tematu tegoż filmiku. Otóż, tak jak powiedziałem, w przeszłości istniał pewien chętnie powtarzany mit na temat Biblii, który ów mit był głoszony głównie przez część protestantów. Mianowicie owi protestanci twierdzili, że Pismo Święte zakazuje mieszania się ras, a więc wchodzenia na przykład w związki małżeńskie osób rasy białej z osobami innych ras, zwłaszcza to było mówione w kontekście związków małżeńskich czy ogólnie rzecz biorąc związków zakładających intymność erotyczną. Zwłaszcza to było mówione właśnie w kontekście mieszania się, wchodzenia w tego typu relacje z osobami rasy czarnej. I choć ów mit na temat Biblii już dzisiaj nie jest często powtarzany, również przez protestantów nie jest często powtarzany, to czasami powraca również pośród katolików i dlatego chciałem dzisiaj powiedzieć kilka słów polemizujących z owym niegdyś popularnym mitem na temat tego, co naucza Pismo Święte. A więc zacznijmy od tego, że Pismo Święte w ogóle nie mówi, niewiele mówi, bo coś tam mówi, ale niewiele mówi o rasach, rasie i tym podobnych pojęciach. A już wydaje się, że w ogóle Biblia nie wspomina o rasach, rasie w kontekście jakichś znaczących podziałów czy wyróżników tyczących się właśnie ludzkiej populacji. Owszem, Biblia mówi o narodach jako wyróżnikach, czy tego właśnie w jaki sposób podzielona jest ludzka populacja, ale narody niekoniecznie są związane z rasą. Na przykład rasa biała jest podzielona na wiele narodów, więc to nie jest tak, że na przykład rasa równa się naród. Poza tym są, można powiedzieć, że pewne narody mają w swym etosie, niejako w swojej specyfice to, że one łączą ludzi różnych ras. I współczesnym przykładem takiego narodu, który jest połączeniem ludzi różnych ras, jest właśnie na przykład naród zamieszkujący Stany Zjednoczone. Mimo że tam owszem były silne napięcia na tle właśnie różnic rasowych, to paradoksalnie rzecz biorąc można powiedzieć, że właśnie naród amerykański charakteryzuje się tym, że należą do niego ludzie różnych ras. A więc sam fakt, że Pismo Święte mówi o narodach i również w kontekście tego, w jaki sposób jest podzielona ludzkość, że narody są jakimś wyróżnikiem podziału ludzkiej populacji, to nie jest to jednak równoznaczne z rasą, że właśnie, że tutaj ludzkość miałaby tutaj wedle Pisma Świętego być podzielona w jakiś taki ścisły sposób na rasy, to ta teza nie wydaje się mieć potwierdzenia w Piśmie Świętym. Po drugie, Pismo Święte owszem zakazywało Żydom, starotestamentalnym Żydom, łączenia się w związki małżeńskie z ludźmi należącymi do sąsiadujących z Żydami narodów i ludów, ale jest oczywiste, że w tym Bożym zakazie ze Starego Testamentu, z prawa mojżeszowego, nie chodziło o rasę, o przynależność rasową ludzi, którzy należeli do tych innych narodów i ludów, a rzecz była w tym, że te inne narody i ludy wyznawały fałszywe kulty, czciły fałszywe bóstwa. I Właśnie taka była istota tego zakazu, żeby chronić Żydów przed właśnie infekowaniem ich tymi błędnymi, bałwochwalczymi, politeistycznymi, często też niemoralnymi wierzeniami. Więc nie chodziło o rasę. Po trzecie, mamy w Biblii przykład, jak Mojżesz ożenił się z Kuszytką. Kuszyci zaś byli najpewniej rasy czarnej i gdy Aaron i Miriam zganili ów fakt, czyli to, że Mojżesz ożenił się z Kuszytką, Bóg ukarał yy, Miriam trądem za to, że właśnie oni zganili Mojżesza za to, że ten ożenił się z Kuszytką, a więc osobą prawdopodobnie należącą do rasy czarnej. Więc jeżeli już, to tutaj w Piśmie Świętym mamy przeciwny przykład, że właśnie mamy przykład małżeństwa najpewniej międzyrasowego i krytyka owego małżeństwa, najpewniej międzyrasowego, spotkała się ze stanowczą, negatywną, boską reakcją. Po trzecie, starotestamentalni Żydzi nie zachowywali tak zwanej czystości rasowej, albowiem ci ludzie, mężczyźni bądź kobiety, którzy należeli do innych narodów, ale którzy uwierzyli w jedynego Boga Jahwe, obrzezali się, to oczywiście dotyczy mężczyzn, mogli wejść do narodu żydowskiego i stać się członkami właśnie tegoż narodu. Nawet pośród potomków Pana naszego Jezusa Chrystusa jest Rahab, która zanim została członkiem żydowskiego narodu, była Kananejką. I tutaj drobna uwaga, Kananejczycy być może też należeli do rasy czarnej. Więc yy, podsumowując troszeczkę tę część mego filmiku, naprawdę nie widać w Piśmie Świętym żadnych, nawet powiedziałbym, aluzji czy sugestii, z których mogłoby wynikać, że tak zwane mieszanie się ras, czyli na przykład wchodzenie w związki małżeńskie z przedstawicielami innej rasy, jest czymś przez Boga e, niemile widzianym.
I tutaj ja też nie twierdzę ani nie sugeruję, że na przykład w doktrynie i praktyce katolickiej nie było żadnych elementów, które można by oskarżać o w ten czy inny sposób pojmowany rasizm. Na przykład jeszcze niektóre z dziewiętnastowiecznych modlitw zatwierdzanych przez papieży mówiły o ludach Afryki jako o ludach, które są naznaczone tak zwanym piętnem Chama. I właśnie w tych modlitwach była prośba do Boga o to, żeby Bóg ich z tego piętna uwolnił. A właśnie to pojęcie piętna Chama nawiązuje owszem do rasizmu, gdyż wedle tego, wedle tegoż pojęcia piętnem Chama naznaczeni są ludzie rasy czarnej. Więc owszem, jest to pewien element, który można by określić jako w pewien sposób przynajmniej podejrzany o rasizm i który był aprobatywnie przez Kościół katolicki tutaj niejako zatwierdzony. Również fakt, że w prywatnych objawieniach błogosławionej Anny Katarzyny Emmerich jest właśnie mowa o tak zwanym piętnie Chama, czy klątwie Chama, jako tej, która dotknęła osoby rasy czarnej. I fakt, że pisma zawierające to objawienia otrzymywały przez długi czas i nadal otrzymują aprobaty lokalnych biskupów, też w pewien sposób tutaj y, można powiedzieć, że właśnie y, nie można tak powiedzieć, że doktryna i praktyka katolicka nie zawierała żadnego tego typu elementu. Jednakże, jeżeli chodzi konkretnie o kwestię małżeństw międzyrasowych, to ani Pismo Święte, ani też, przynajmniej ja nie znam takich wypadków, ojcowie Kościoła czy uznani teologowie katoliccy nie ganili tej praktyki, nie, nie potępiali jej, nie twierdzili nawet, że ona sama w sobie jest jakoś niebezpieczna. Więc naprawdę nie ma sensu tutaj wymyślać jakiegoś nowego grzechu, skoro te źródła które wymieniłem, właśnie nic o tym nie mówią. A nawet można powiedzieć, że Biblia, tak jak już wspomniałem, wydaje się potępiać potępienie międzyrasowego małżeństwa. Tu chodzi o tą wspomnianą przeze mnie kwestię małżeństwa Mojżesza z Kuszytką i tego, że ci, którzy krytykowali to małżeństwo, zostali zganieni przez Boga. Dziękuję Wam za uwagę. Życzę dobrego wieczoru albo dobrego dnia, zależnie od tego, w jakim czasie oglądacie filmik. Niech Bóg Wam błogosławi.